Wszedłem do mojej kolonii mrówek i ktoś porwał moją królową mrówek, a ja jestem jedyną osobą, która może ją uratować poprzez rozwijanie kolonii od poziomu 0 do poziomu 100. Teraz, gdy ukończyłem tę misję, królowa mrówek będzie bardzo szczęśliwa. Co? Gdzie jest królowa mrówek? Twoja królowa mrówek została porwana. Jeśli chcesz ją odzyskać, będziesz musiał zacząć kolonię od zera. Odblokuj mrówki z książki, aby stać się wielkim mistrzem. Co to jest, stary? Miałem właśnie pokazać nową misję, którą zrobiłem dla mrówki. Dobra, pokaż tę książkę. Otworzyłem książkę i pierwsza misja to kupić podstawową mrówkę. Aby zdobyć pierwszą mrówkę, wystarczy zbierać te nasiona, które są rozrzucone po mapie, aż zbiorę 20 nasion. Dobra, mam 25 nasion i teraz wystarczy, że podejdę tutaj na taśmę, gdzie powinny przechodzić jakieś podstawowe mrówki. Zobacz, to jest najbardziej podstawowa mrówka ze wszystkich, wystarczy, że ją wezmę dla siebie. Dobra, wydałem 20 nasion i mam pierwszą mrówkę. Teraz wystarczy, że podejdę tutaj na moją działkę, umieszczę moją mrówkę i zobacz, ona zacznie chodzić po mapie. Chłopie, moja mrówka wybrała najdalsze miejsce na szukanie jedzenia. Wygląda na to, że to najdalsze jedzenie na moim terenie, ale przychodzi tutaj, zjada kawałek i teraz wróci tylko na mój teren. I jak mam podstawową mrówkę, zaczynam dostawać jedno ziarno co 5 sekund. I to jest standardowe działanie tego świata. Kupujesz mrówki, one chodzą po mapie, szukają jedzenia i przynoszą do kolonii. A im więcej to się dzieje, tym większy poziom kolonii. Więc otworzyłem książkę, żeby zobaczyć, jakie jest następne zadanie. Kupić szaloną mrówkę. Zobacz, jak fajnie. Już przechodzą tu jakieś szalone mrówki na taśmie, to te trochę żółtawe, tylko że szalona mrówka kosztuje 100 nasion, a na razie mam tylko 50 nasion. To znaczy, że muszę poczekać, aż ta moja podstawowa mrówka popracuje trochę więcej, żebym mógł mieć 100 nasion. Słuchaj, mam już prawie 100 nasion, teraz tylko muszę tu przyjść i spróbować kupić szaloną mrówkę. Co? Dlaczego nie mogę jej złapać? Czekaj, jest wiadomość na czacie. Jeszcze nie odblokowałeś szalonej mrówki, ale już mam potrzebne nasiona, żeby ją kupić. Dlaczego więc nie mogłem tego zrobić? Byłem całkowicie zagubiony, więc poszedłem porozmawiać z mrówczaninem, który właściwie jest wieśniakiem, ale nazywają go tak, ponieważ jest właścicielem największej kolonii mrówek na świecie. O, panie mrówczaninie, jak się masz?
Cześć, mój drogi, jak mogę pomóc?
Tak, próbowałem kupić szalonego mrówkę o 100 nasionach na bieżni i nie mogę. Mówi, że jeszcze nie odblokowałem.
Ach, szalona mrówka? Przypomina mi to mój początek. Żeby ją odblokować, potrzebujesz kolonii na drugim poziomie.
Nie wierzę, tylko jedna mrówka? To zajmie wieczność!
Mogę ci pomóc. Widzisz, że już przekroczyłem poziom 100, prawda? To czyni mnie legendarnym graczem, a z tym tytułem mogę dawać zadania innym graczom i oferować poziomy w zamian.
Pomogę ci z wszystkim, jeśli dasz mi kilka poziomów.
Jasne, możesz mi pomóc, sprzątając bałagan na moim terenie, a w zamian dam ci 3 poziomy.
3 poziomy? Wow, to mi naprawdę pomoże. Wielkie dzięki, Formigą. Więc Formigą wyszedł, a ja zacząłem sprzątanie. Ludzie, spójrzcie na kolonię Formigą. Poziom 173 i kurczę, tu są jakieś drobne nieczystości, ale to jest całkiem łatwe do sprzątania i dostanę za to 3 poziomy. Nie mogę uwierzyć, moja kolonia osiągnie poziom 4 po tym. A teraz teren Formigona jest czysty. Po sprzątnięciu terenu Formigona w końcu udało mi się uzyskać kolonię na poziomie wyższym niż 2 i to odblokowało szaloną mrówkę. Patrzcie, ścieżka jest pełna szalonych mrówek, wezmę swoją.
Dobra robota, wydałem 100 nasion, ale teraz mam szaloną mrówkę i zamierzam wrócić na mój teren, który jest teraz na poziomie czwartym. Położyć tę szaloną mrówkę na ziemi i spójrz na jej szybkość, zbiera jedzenie o wiele szybciej i jeśli zauważysz, mój wskaźnik nasion na sekundę znacznie wzrósł. Zamiast otrzymywać jedno nasiono co 5 sekund, dostaję 10 nasiona na sekundę. Następna mrówka w książce to mrówka ognista. Przeglądam teraz listę i ta mrówka ognista kosztuje 1000 nasion. Przy mojej obecnej stawce osiągnę to bardzo szybko i myślę, że z moją kolonią na poziomie 4 będę mógł ją kupić bez problemu. Ludzie, nasza produkcja idzie świetnie i nie mogę się doczekać, aby zobaczyć dziesiątki mrówek pracujących i pomagających mi kupować najrzadsze mrówki ze wszystkich, a oczywiście uratować moją królową mrówek. O, to tutaj jest mrówka ognista, właśnie wydałem na nią 1000 nasion, ale ma tendencję do bycia trochę szybszą od szalonej mrówki, która jest bardzo szybka. Połóżmy ją tutaj na ziemi, aby się przyjrzeć i patrz. O mój Boże! Prędkość mrówki, stary! Ona już wróciła! Moja produkcja wzrosła znacznie bardziej. Znowu dostałem 1000 nasion i ta mrówka, człowieku, musi zjeść całą pizzę w kilka sekund. Pójdę spróbować ją dogonić. Trudno nadążyć. Mam dla was ciekawostkę. Możecie zauważyć, że na mapie nie ma zbyt wielu mrówek, ale to dlatego, że wyłączyłem ich wizualizację. Lubię widzieć tylko moje, wiecie? Ale włączę je teraz i pokażę wam, ile mrówek chodzi po mapie. Już wiesz. I spójrz, stary, są tutaj mrówki z tego terenu. Tutaj jest więcej mrówek chodzących i zbierających jedzenie. Co więcej, stary, to są elektryczne mrówki. Ta mrówka kosztuje miliard nasion. Na pewno to Formigę. Mam już 3000 nasion i za chwilę będę mógł kupić formigę Titan, która kosztuje 6000. Jesteśmy w połowie drogi. I ta formiga Titan, stary, jeśli chcesz włożyć jej całego burgera do ust, to zje. Podczas gdy mrówki pracowały i moje pieniądze rosły, postanowiłem zapytać Formigę, czy mogę już kupić formigę Titan, czy też muszę ją odblokować.
Słuchaj, mój drogi, aby odblokować mrówkę tytanową, potrzebujesz kolonii na poziomie 5, ale ponieważ twój poziom wzrósł do 4 za oczyszczenie mojego terenu, brakuje tylko jednego poziomu. Mrówki, które masz teraz, powinny to zrobić szybko.
Więc czekałem, aż zbiorę 6000 nasion. I kiedy to się stało? Dobra, już mam 6000 nasion. Obłęd! Moja kolonia awansowała na piąty stary poziom. Spójrz, myślę, że tu jest tytanowa mrówka. Złapmy ją tutaj na bieżni. Stary, ta mrówka tutaj jest bardzo duża. I stary, fajnie jest widzieć, jak moja kolonia ma 5 poziomów. Teraz położę mrówkę tytana na ziemi i mój przyjacielu, ona jest bardzo duża. Co to jest, stary? Ona jest 3 razy większa od innych mrówek, a liczba nasion, które zdobywam, już znacznie wzrosła dzięki tej kochanej. Zobaczymy, do jakiego jedzenia pójdzie. Och, wzięła tę zupkę i wraca na mój teren. Tymczasem inne mrówki pracują, a ja teraz otworzę książkę misji. Karamba. Następna misja, żeby uratować królową mrówek, to kupić mrówkę kulę. Spójrzmy tutaj na ranking, żeby zorientować się w jej cenie. Mrówki, które teraz kupiłem, to 20, 100, 1000, 6000 i następna mrówka To kosztuje 50 tysięcy nasion. Przy tempie zarabiania, które mam teraz, osiągnięcie tylu nasion zajmie wieczność. Myślę, że wezmę kilka wskazówek od Formigao, ponieważ jest bardzo doświadczony. Cóż, Formigao nie jest tutaj, nie znalazłem go nigdzie na serwerze. Czy on jest wewnątrz swojej kolonii? Tutaj, o! Panie, mam mało nasion i muszę zebrać 50 tysięcy, żeby kupić mrówkę kulę. Masz jakąś poradę, która mogłaby mi pomóc?
Jasne, mój mały chłopcze. Moja rada to kup więcej szalonych mrówek. One zwiększą twój dochód, a kiedy będzie wysoki, kup więcej tytanowych mrówek. W ten sposób zamiast wydawać 50 tysięcy na raz, inwestujesz wszystko w prostsze mrówki, które osiągną 50 tysięcy znacznie łatwiej.
No proszę, prawda, co nie? Jak mogłem o tym nie pomyśleć? Dzięki, Formigao, dzięki!
Hej, Geleia, mam dla ciebie jeszcze lepszą propozycję.
Wstępna propozycja? Tak, lubię propozycje, możesz mówić.
Przyszedł nowa osoba na serwer i bardzo lubię pomagać nowicjuszom, jednak nie mam czasu. Jeśli mu pomożesz i nauczysz go o trzech pierwszych rodzajach mrówek, dam ci 50 tysięcy nasion.
50 tysięcy? W porządku, bardzo dziękuję. Dziękuję, Formigao, ale czekaj, jak to pomóc mu?
Trzeba tylko nauczyć podstaw, krok po kroku, standardowych procesów, aby zacząć. Zasiać nasiona, kupić podstawową mrówkę.
Tak, myślę, że to jest nowicjusz. No spójrz, on jest na poziomie pierwszym i wow, to jest Guillermo! Guillermo, jesteś nowicjuszem?
Tak, to ja, Guillermo. Jak mogę zacząć na serwerze? Masz złoto?
Spokojnie, spokojnie, tutaj nie ma złota, naprawdę. Zrelaksuj się. Zostałem zatrudniony, żeby nauczyć cię podstawowych kroków na tym serwerze, więc będę wykonywał swoją rolę, ucząc cię jak należy. Może mi za to płacą, ale nie przejmuj się. Nauczę cię, to jest najważniejsze.
Dzięki, bracie, chodźmy.
Następnie wyjaśniłem Guillermo początkowe procesy serwera. Najpierw ten krok, aby zebrać nasiona na mapie, potem kupić podstawową mrówkę. Potem nauczyłem go, jak umieścić ją na ziemi. Wytłumaczyłem mu, jak mrówki chodzą po mapie, zbierając nasiona i tak dalej. A kiedy skończyłem mu pomagać, moje dochody wynosiły już około 25 tysięcy. I tak to właśnie jest, Guillermo! Zbierasz mrówki, zbierasz więcej nasion, kupujesz inne nasiona. Jak już się nauczysz, staje się to łatwe.
Guillermo bardzo polubił złotą mrówkę. Bardzo dziękuję, Geleia.
Nie ma za co, Guillermo. Zawsze przyjemność pomagać. Jesteśmy razem. Udało się, Formigao. Nauczyłem chłopaka tam robić procesy związane z mrówkami.
A bardzo dobrze, Geleia. Gratulacje za pracę, widzisz?
I wtedy Formigao dał mi 50 tysięcy nasion.
Ale chłopcze, te pieniądze są na inwestycje, a nie na kupowanie mrówki za 50 tysięcy. Jeśli to zrobisz tylko...
Wow, bardzo uroczy jak na starego mędrca.
Tak, jestem uroczym starym mędrcem.
Spokojnie, mrówczku, uspokój się, zainwestuję to tutaj. Słuchajcie, teraz mam dużo nasion i czas zainwestować, więc poszedłem na bieżnię, zacząłem zbierać kilka mrówek i kiedy wyszedłem stamtąd, praktycznie nie miałem pieniędzy. Stary, nigdy wcześniej nie umieściłem tu tylu mrówek naraz. I spójrz tylko na ilość mrówek, które generuję. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, ile to przyniesie od teraz. Zamierzam tutaj nacisnąć, aby moje nasiona zaczęły się pojawiać, ale najpierw tylko rzuć okiem na te mrówki szukające jedzenia, stary, i daj mi zobaczyć. Caramba! Produkcja wynosi 500 nasion na sekundę. Serwer jest pełen moich mrówek, robi się chaos, ale już prawie osiągnąłem 50 tysięcy, więc poczekam tylko na to, aby kupić mrówkę kulkę. Spójrz tutaj na bieżni.
To jest mrówka pocisk. Kupuję ją teraz. Kupiona. I wystarczy wrócić na mój teren. O mój Boże, ile mrówek, stary, co za udręka! Położyć ją na ziemi. Jest nieco mniejsza niż mrówki tytany, trochę większa niż zwykłe mrówki, ale jest bardzo szybka. Po mrówce pocisku moja produkcja poszybowała w górę i moja kolonia awansowała na poziom 6. Ale kiedy ponownie otworzyłem książkę, utknąłem. Patrzę na książkę i na następną mrówkę. To jest złota! Sprawdźmy w rankingu cena tej złotej mrówki. Ojej, 300 tysięcy nasion. Słuchaj, wiem, że moje inwestycje są dobre, przynoszą duże zyski, ale mimo to to potrwa za długo. I nie wiem nawet, czy złota mrówka jest już odblokowana. Mrówko, moja następna misja to kupić złotą mrówkę, ale mam już wystarczające inwestycje, żeby osiągnąć 300 tysięcy, tylko nie wiem, czy jest już odblokowana.
Jestem bardzo zadowolony z twojego rozwoju, chłopcze. Ambicja do złotej mrówki mówi, że jesteś już bardzo zaawansowany w świecie mrówek.
Tak, ale czy mogę zdobyć złotą mrówkę tylko za pomocą nasion, czy muszę osiągnąć jakiś konkretny poziom?
Powinieneś to odkryć sam, ale ci współczuję, więc powiem ci, złota mrówka pojawia się na taśmie dopiero po osiągnięciu przez kolonię 10. poziomu i zebraniu 3 złotych relikwii.
Złote relikwie.
Pierwszy relikt znajduje się na szczycie świętego drzewa. Ukończ parkour, aby się tam dostać, ale masz tylko 3 próby, a jeśli się nie uda, możesz spróbować ponownie dopiero za 24 godziny.
Hej, mrówka! To tutaj, stary! To będzie bułka z masłem! Jestem królem parkuru, spokojnie, przejdę za pierwszym razem. Chodźmy! Już robię ten parkour tutaj i nawet nie chcę wiedzieć, że mam 3 próby. Użyję tylko jednej, bo jestem geleją i... Ojej, prawie umarłem, ale nie umarłem! Jedziemy z tym! Jak mówiłem, nie jestem taki dobry, wiesz? Spróbuję ponownie w poniedziałek. Udawaj, że tego nie widziałeś, Formigao. Spróbujmy jeszcze raz, drugie podejście. Parkour to dla mnie nic. I jak obiecałem, kontynuowałem parkour i za drugim podejściem udało mi się dotrzeć na koniec. Co to jest? Jest tu skrzynia! Czy w środku jest złota relikwia? Jedna z trzech. Muszę to pokazać Formigao. Nie, ale jeśli tu zejdę, to zginę. Spokojnie, pozwól mi tu skoczyć. Teraz mogę zejść tam i pokazać Formigao, że zdobyłem pierwszą złotą relikwię.
Gratulacje! Ale to była tylko pierwsza relikwia, chłopcze. Nadal potrzebujesz drugiej i trzeciej. I nie są one wcale łatwe do zdobycia.
Rozumiem, dlatego poświęcam temu całą swoją uwagę.
Dobrze, druga relikwia jest zdobywana po wygranej w biegu na przeszkodach przeciwko innemu graczowi. Kto pierwszy dotrze do oznaczonej kolonii, ten wygrywa.
Pera, ale jak to? Zamieniłem się w mrówkę i jest tu inna mrówka. Czy to może być ten drugi gracz? Nie rozumiem. Poczekaj, wyścig zaraz się zacznie. Ojej! Ona wyszła przede mną, stary. Spokojnie, muszę ją wyprzedzić. Nie! Patrz, są tu jakieś dziury. Trzeba uważać, żeby nie wpaść. Okej, udało mi się przejść obok innej mrówki. Spokojnie, jest tu jakiś szlam. Muszę uważać, żeby nie wpaść na szlam. Nie, nie wyprzedzisz mnie, nie wyprzedzisz mnie. A ona mnie popchnęła, dała mi impuls. Jedziemy. Wyścig jest długi, więc muszę się bardzo skupić, żeby nie zostać w tyle. Dobra, chyba ją zgubiłem. Została z tyłu, została daleko z tyłu. Nie! Wpadłem w miód. Chwila, myślę, że już widzę koniec wyścigu. Trzeba być bardzo ostrożnym. Zostawiłem konkurencyjną mrówkę daleko w tyle, więc biegłem dalej, a mrówka nigdy mnie nie dogoniła. Dzięki temu wygrałem drugie wyzwanie, zdobywając złotą relikwię 2 z 3.
Niesamowite, Geleia! Oto twoja nagroda. Teraz, aby zdobyć trzeci i ostatni złoty relikt, musisz uciec z więzienia z bedrocku w maksymalnie 10 minut, używając tylko tego, co jest dostępne w środku.
Dobra, idziemy na to. Jestem pewny siebie. O, już zostałem teleportowany. Chłopie, i minutnik 10 minut już się rozpoczął. Dobra, widzę, że tutaj są jakieś gałązki na ścianach. Wygląda na to, że to więzienie nie będzie zbytnio trudne, stary. Uda mi się zdobyć złotą relikwię poziomu trzeciego, co? Muszę spróbować wspiąć się na to miejsce tam, ale na razie mam tylko dwie gałązki. Może coś jest schowane pod crafting table? Pozwól, że spojrzę. Najwidoczniej nie! O, znalazłem jeszcze jedną gałązkę. Czekaj, mam trzy gałązki. Ale z trzema gałązkami myślę, że wciąż nic nie mogę zrobić, prawda? O, znalazłem kolejną gałązkę. Znów gałązka. I teoretycznie potrzebuję jeszcze jednej, żeby móc zrobić drabinę. Ale nie jest łatwo je znaleźć w tej całej nieregularnej teksturze bedrocka. Zobacz, jak dobrze ten patyk jest zamaskowany. Minęło już ponad 3 minuty. Nie wiem, czy dam radę stąd uciec. Dobra, spróbuję skoczyć. Mam nadzieję, że na następnym etapie nie będę potrzebował stołu rzemieślniczego. A właściwie zejdę tutaj i wezmę go, bo jeśli będę go potrzebował, przynajmniej go będę mieć. Dobrze, udało mi się uciec z pierwszego etapu. A teraz jest skrzynia z jajkiem spawnującym creepera, tamten przycisk i śnieg. Jeśli złamię ten śnieg, stracę go, więc wezmę tę skrzynię. Wezmę tutaj ten trójząb. Myślę, że nie powinienem tego robić, ale w porządku. Udało mi się chwycić trójząb. Udało mi się zdobyć skrzynię i teraz muszę spróbować nacisnąć ten przycisk tam. Do czego służy śnieg, stary? Nie wiem, nacisnę przycisk. Rzeka Tridente zniknęła, ale pojawiła się tutaj w następnej części. I tutaj, ach... Wziąć, albo są trzy drewna, jeden lód. Może będę musiał zejść na dół, żeby coś zdobyć, żeby uciec, wiesz co? Złamię ten lód tutaj, żeby zamienić go w wodę i wtedy mogę zejść na dół i zobaczyć, co tam jest na dole. Tylko uważaj, żeby nie spaść, zanim woda dotrze do Nie, nie, nie! Jestem bardzo głupi, stary, dobra. Naprawdę jest tutaj pokój, a ta skrzynia ma przedmioty, żeby zrobić wiadro. Ale jak mam zrobić wiadro, jeśli nie mam kamienia? Co za dziwna sprawa. Czy jest jakiś pokój po drodze, który ma kamień lub piec dla mnie albo coś w tym stylu? O, piec. O, nie zauważyłem. Poczekaj, włóż to tutaj do pieczenia, świetnie. Teraz, jak mogę zrobić mój stół rzemieślniczy? Nie? A, kij! Idealnie kij! Nie, nie musiałem robić kija, jestem bardzo głupi. Ale myślę, że jest w porządku, wystarczy poczekać, aż te żelaza się rozgrzeją. Problem polega na tym, że podgrzewanie trzech żelaz zajmuje 30 sekund, a ja nie mam zbyt wiele czasu. Chodź z nami, możesz przyjść, zdobyłem kolejne żelazo, teraz tylko trzeba je przetopić, skorzystam z okazji i zabiorę piec, więc weźmy ten piec tutaj, wezmę stół do rzemiosła, wezmę tę skrzynię, wezmę wodę i nie zostawię niczego za sobą, bo nie jestem głupi ani nic. O, wszystko zebrane, teraz tylko muszę zejść i użyć tej wody, którą mam, żeby się wspiąć. Więc użyłem swojej wody, aby wspiąć się do następnego przejścia i kiedy tam dotarłem... Skrzynia i blok szkła, 5 drewnianych kawałków. Wydaje mi się, że nie powinienem mieć tylu rzeczy, ile mam tutaj, więc może trochę oszukuję, ale użyję przedmiotów, które zdobyłem w poprzedniej scenie, aby móc się wspiąć bez konieczności wysadzania się creeperem. Czy to jest ten przycisk? I zadziałało, wróciłem. Żartuję, przeszedłem.
No cóż, no cóż, no cóż, poradziłeś sobie bardzo dobrze. Nawet lepiej niż ja, kiedy zaczynałem w tym świecie. Proszę, oto twoja trzecia relikwia.
Caramba, udało mi się! Dzięki temu ukończyłem 3 misje, aby odblokować złotą mrówkę. I podczas gdy wykonywałem zadania, moje mrówki ciężko pracowały i podniosły naszą kolonię na 10. poziom. W porządku, myślę, że teraz powinna się pojawić złota mrówka. Czy to to tutaj, czy to jest to tutaj? Nie wiem, czy to tutaj jest złotą mrówką, czy to jest szalona mrówka. Kupię ją! O rany, to naprawdę złota mrówka! Zmniejszyło to o 300 tysięcy mój budżet. Człowieku, udało mi się zdobyć jedną z najrzadszych mrówek na serwerze i teraz wystarczy ją położyć na ziemi i patrzeć, jak pracuje. Dopiero co zacząłem i już zacząłem dostawać 5000 nasion na sekundę. Stary, to jest szaleństwo. Myślę, że jestem już blisko poziomu, by uratować królową mrówek, ale zobaczmy książkę i sprawdźmy kolejną misję. Następna misja to kupić mrówkę błyskawiczną. W tej chwili właśnie kupiłem mrówkę za 300 tysięcy nasion, a ostatnia mrówka potrzebna do uratowania królowej kosztuje 1 miliard nasion. Ach, co to jest, stary? 1 miliard? Mam biznes na poziomie 10? To niemożliwe, żebym zdobył mrówkę o wartości 1 miliarda. Musiałem wymyślić jakieś rozwiązanie, coś nowego, bo przy obecnej produkcji potrzebowałbym tygodni. Aż tu nagle... Co to jest? Wow, patrz! Dlaczego dostaję 50 tysięcy na sekundę? Dlaczego się świecę? Dlaczego jedzenie się świeci? Człowieku, wygląda na to, że zaczęła się burza. O, mrówka!
Młody człowieku, to jest twój moment. Uda ci się uratować swoją królową mrówek.
Ale jak to? Dlaczego?
Jeszcze tego nie zauważyłeś? Spójrz na tempo swojej produkcji nasion.
Tak, dostaję 50 tysięcy na sekundę. Co to jest?
Burza to rzadkie zjawisko tutaj na tym świecie. Zawsze gdy nadchodzi, produkcja wszystkich staje się 50 razy bardziej efektywna. Więc ktoś, kto zarabia 1000, zaczyna zarabiać 50 tysięcy. Kto zarabia 100 tysięcy, zaczyna zarabiać 5 milionów.
To szaleństwo. Jako gracz poziomu 170 zarabiasz miliony, prawda?
Tak naprawdę mój licznik zatrzymał się dawno temu na 100 bilionach. Potem już nigdy więcej nie mogłem wiedzieć, ile nasion produkuję. Ale wierzę, że dziś jest to około 140 milionów na sekundę. Ale teraz przestań tracić czas. Burze trwają tylko 8 minut i są ultra rzadkie, więc korzystaj z tego.
Ludzie, co za szaleństwo. Mrówka rzekła mi, że zarabia ponad 140 milionów na sekundę. W tym tempie mógłbym uratować królową w 9 sekund, ale to nie jest moja rzeczywistość, więc zabieram się do pracy. Zdecydowałem się wydać wszystkie moje pieniądze na mrówki, aby zwiększyć moje dochody w tym okresie. I w krótkim czasie moja produkcja wzrosła z 50 tysięcy do 240 tysięcy nasion na sekundę. Stary, moja produkcja już naprawdę przynosi dużo. I teraz mogę kupić pierwszą kryształową mrówkę, która jest najrzadsza ze wszystkich. To jest kryształowa mrówka. Wezmę jedną, wezmę dwie i... Stary, właśnie wydałem 6 milionów na raz. Ale mam dwie kryształowe mrówki i moi przyjaciele, kiedy je położę na ziemi, zobaczycie jedną z najbardziej dziwacznych rzeczy na świecie. Jestem już na mojej ziemi. Położę moje kryształowe mrówki na ziemi. Położone i wow! Spójrz na to! Popatrz, jaka dziwność! Zyskuję 3 miliony nasion na sekundę. To niesamowite! Mam już 60 milionów nasion. Uda mi się uratować królową mrówek. Więc czekałem, aż burza się skończy i w końcu udało mi się zdobyć 900 milionów nasion. I co więcej, moja kolonia wzrosła z poziomu 10 do poziomu 34.
Chłopie, ta burza wyszła naprawdę dobrze. Mam 900 milionów nasion, jesteśmy na poziomie 34 kolonii, ale niestety nadal nie mogę uratować mojej królowej mrówek. I nawet jeśli mam 900 milionów, wciąż brakuje 100 milionów. Dobra, porozmawiam z Formigą. Formiga, spójrz, jakie to niesamowite. 8 minut burzy przyniosło mi 900 milionów nasion.
Bardzo dobrze, chłopcze. Wiedziałem, że masz potencjał, ale zwróć uwagę. Nie myśl, że wystarczy osiągnąć miliard, żeby kupić błyskawiczną mrówkę.
Ach, jak to? Ach, stary, ale co ja muszę zrobić, jeśli to nie tylko pieniądze, to musi być jakaś specjalna misja lub ostateczny test. Więc postanowiłem otworzyć książkę ponownie i pojawiła się nowa strona z tajemniczym zdaniem. Tylko ten, kto pokona gracza poziomu wyższego niż 50, będzie mógł obudzić moc mrówki błyskawicy. Ale jedyną osobą, którą znam z poziomem wyższym niż 50, jest Formigao.
Wiedziałem. Ta chwila nadejdzie, mój drogi. Musisz mnie pokonać w jakimś wyzwaniu zaproponowanym przez serwer. W ten sposób będziesz mógł uratować swoją królową.
Hej, zostałem teleportowany. Co to za pokój? Kiedy zostałem teleportowany do pokoju wielkiego pojedynku, odkryłem, że to będzie walka wiedzy. Dobra, myślę, że teraz mrówka jest w innym pokoju i muszę znaleźć sposób, żeby go pokonać. Kliknę gotowy i przygotuję się do przeczytania pierwszego pytania. Spokojnie! Które z tych produktów najlepiej jeść łyżką? Mój Boże, to jest to! Udało się, udało się! Tak, zdobyłem pierwszy punkt. Spodziewałem się trudniejszych pytań. Tak, jestem już gotowy na następne. Mój Boże, już się zaczęło! Które z tych jedzeń jest słodkie? Myślę, że... Ach, przegrałem z mrówką. Był szybszy ode mnie. Dobrze, jest remis. Teraz muszę być szybszy od mrówki następnym razem. Dobra, jestem gotowy. Sala 3. Wtedy wziąłem głęboki oddech, przeczytałem pytanie i kliknąłem przycisk. Udało się, udało się! To teraz! Jeśli wygram następną, pokonam Formigę. Została tylko jedna. Dobrze, kliknę gotowe, aby przejść do następnej. Dobra, chodźmy. Które z tych potraw pasują? Dobra, to jest to. Co? Jak to ma... Które z tych potraw pasują? O kurczę, przeczytałem to źle! Nie mogę uwierzyć, że to pomyliłem. Teraz wszystko albo nic. Muszę wygrać ostatnią, żeby uwolnić mrówkę błyskawicę. Muszę przeczytać bardzo szybko i zdobyć ostatnią. W przeciwnym razie klapa, ale napięcie. Dalej, które z tych potraw to napój? Kurczę, to jest bardzo łatwe, to jest to. Cześć, udało mi się! Byłem szybszy niż wielka mrówka, wróciłem ojej. Wielka mrówka jest tutaj!
Niesamowite. Zostałem pokonany i jestem z tego powodu szczęśliwy. Zasługujesz na to.
Oznacza to, że...
Tak, mrówka błyskawica jest teraz uwolniona na bieżni. Idź i uratuj swoją królową.
Ojej, już osiągnąłem miliard! Stało się to dlatego, że podczas wykonywania misji moja produkcja nadal przynosiła zyski. A teraz wystarczy, że poczekam, aż na taśmie pojawi się mrówka błyskawica. To jest to, prawda? Wow, kupiłem mrówkę błyskawicę. Właśnie wydałem miliard nasion na najdroższą mrówkę w grze. Jestem bardzo ciekawy, ile to będzie przynosić zysków na sekundę, więc postawmy ją na ziemi. O rany, ona zniknęła. Ona jest bardzo szybka, zarabiam 25 milionów na sekundę. Co to jest? Gdzie jest mrówka?
Spójrz na to! Moja mrówka błyskawica, stary, jest bardzo szybka, aż nie da się jej zobaczyć. Szuka jedzenia i przynosi je z powrotem. Gdy tylko ukończyłem wielki cel mrówki z miliardem nasion, postanowiłem wrócić do tunelu królowej mrówek. A kiedy tam dotarłem, królowa mrówek, żyjesz? Myślałem, że cię stracę. Dziękuję za ratunek. Twoja nagroda jest na górze. Nagroda? Jak to? Idę to sprawdzić. Dziękuję, dziękuję. Więc po całym tym wysiłku, wszystkich użytych nasionach, wszystkich kupionych mrówkach, wszystkich wyzwaniach, a nawet pojedynku z samym mrówką, udało mi się. I kiedy wszedłem, aby zobaczyć, jaka była moja nagroda, tam była. Moja kolonia awansowała na poziom 100. Spójrz na tę kolonię.
Gratulacje, mój drogi! Wiedziałem, że ci się uda. A teraz masz więcej niż tylko kolonię mrówek. Masz nową rodzinę.